No siema, z tej strony Pitek, a to jest kolejny odcinek z mojego głównego konta i nie wiem, co to jest ten pasek na dole, nie pytajcie się mnie, to coś BlueStacks świruje chyba. No trudno, to sobie będzie przez jeden odcinek, mam nadzieję, później się tym zajmę, albo się nie zajmę i to będzie do końca. Nie wiem, nieważne. A w dzisiejszym odcinku, jak pewnie widzicie po tytule, będziemy robić ewolucję Ariesa, tego oto rzymskiego, bo taka podobna zbroja, bohatera. No, chyba o tym wspominałem już jakiś czas temu, w którymś z odcinków, jeszcze przed moją podróżą, wycieczką, wyjazdem, czy jakiego tam innego, żebym taką ewolucję robił. Tam jeszcze nie pisaliście chyba o tym, żebym zrobił ewolucję Cupida. Czy jest? Tu, już, załatwione. Jest, koniec. Było, minęło. Dzisiaj robimy ewolucję Ariesa, ale jeszcze tak słowem wstępu. Na ewolucję, jak pewnie pamiętacie, potrzebujemy takiego bohatera naszego ulepszyć na gwiazdkę chyba bodajże 10, tak? Czyli na poziom 180+. Przynajmniej na pojedynczą ewolucję, bo podwójną są inne trochę reguły. Czyli potrzebujemy 5 milionów golda i co najgorsze 400 tysięcy honoru. No i pewnie większość z was tucze się z tym honorem, tucze, tucze, jak ja to robiłem przez dłuższy czas, ale jest bardzo prosty sposób na to, żeby go zdobyć dużo, no po pierwszej ewolucji. Czyli po prostu dobijamy naszego bohatera do poziomu 200. Tak jak to zrobiłem, 200, widzicie, 200 LV, 200, 200. No i wtedy możemy taką ewolucję bez problemu zrobić, dostając dużo doświadczenia, tak jak już powiedziałem. Ale no właśnie, bo znowu się pomieszałem, tu jest ten, tu są runy. Jedną, dziękuję. Mam trochę fejmu, będę miał pewnie więcej, ale to innym razem. Tak, to. Evoluir. Bierzemy Ariesa, mam gdzieś tam jakąś powtórkę, także spoko. Okej. Przyjrzyjmy się? Tak, przyjrzyjmy się statom. 5,5 tysiąca obrażeń, no prawie 5600, 3600, nie, 36 tysięcy HP. No i bazowe po ewolucji są trochę wyższe na pewno niż bazowe bez ewolucji, ale no później się trochę zmienia, tak? No jak pewnie wiecie. Dlatego, znaczy to jest, pewnie wszyscy znają procedurę, pewnie wszyscy wiedzą, jak wyglądają statystyki, jak się wszystko zmienia, no bo sama nazwa ewolucja to jest coś wielkiego, tak? To nam coś daje potężnego po prostu. Ale to nie o to tutaj chodzi, nie chodzi o to w tym odcinku. W tym odcinku chcę wam pokazać coś po prostu niesamowitego. Czyli to, właśnie. Widzicie to? Widzicie to? Widzicie? Dlatego właśnie mówię, że po pierwszej ewolucji, ja tego nie robiłem, bo mi się nigdy nie chciało czekać, ale po pierwszej ewolucji, znaczy w ogóle pierwszą ewolucję warto przeprowadzić na bohaterze, który ma 200 poziom. Ponieważ dostajemy rekompensatę doświadczenia w postaci 263!
I w zasadzie to nam daje tak niedużo honoru, tak niedużo tam, co to jest, nie? Co tam 3 miliony 216 tysięcy, a to wezmę, nie pogardzę. I tak się właśnie zdobywa honor w Castle Clash. Kurwa, że ja tego jeszcze nigdy nie robiłem. No także czegoś się nauczyłem. Pewnie o tym wiedzieliście już dawno, dawno temu. Znaczy ja też wiedziałem, ale nigdy mi się nie chciało tego robić, tak? No bo po co? No byłem głupi zawsze i młody, nie? No. Także no, nie mam za bardzo jak opcji, żeby go ulepszyć bardziej lub mniej, ale właśnie pochwalę wam się, bo zrobiłem... Nie to. To. Udało mi się. Udało mi się tego dungeona zrobić. Nie wiem jak na jakimś farcie, ale na 100% bez strat. Tak po prostu. Dobry spawn dostałem. Znaczy wybrałem sobie dobry spawn chyba. Gdzieś tam z prawej strony. Także polecam. Naprawdę. No dobra. Także, ale właśnie, ile mam golda? Golda mam w pizdiec mało. Czy tu mam jakieś skrzynki, beczki, sakwy i inne pierdoły? Chyba nie. No, niestety. Jest ten event, ale też mi się go nie chce robić, także idziemy na rajdy po prostu i... Znaczy pokażę wam jeszcze, do czego mi ten gold jest potrzebny. Znaczy pewnie się domyślacie, ale... No na pewno do ulepszenia bohatera, tak, że jak... Aha, no tak, Guild Wars dzisiaj, no przecież. Na pewno do ulepszenia bohatera, kiedy wbijemy mu ten jakiś tam poziom 80 chyba, czy setny? 80. Tak? Tak. Mam nadzieję. Okej, to jest już ciekawsze. Idzie Reaper. Reaper. Tylko żeby kurde Orcsbane. Won mnie stąd. Ty masz dużo HP. Ale Reaper się healuje. Chociaż też się healujesz, gnoju. I bijesz w duże obrażenia. Ale widzę, że Reaper chyba ma nad tobą pewną przewagę, bo ma Life Drain, ale ty nie masz, hehe. Nie, też masz... O ty kurde. Chociaż on ma chyba z crestów. To jest gdzieś Life Drain dwójka z crestów. Dobra, idę stąd, wypierdzielam. Zawsze golda trochę ukradłem. No może starczy, nie wiem, zobaczymy. Chodzi mi o to, żeby sweepować sobie właśnie na tym dungeonie, ponieważ daje nam on duże, po prostu duże ilości doświadczenia. Także jest fajnie. No właśnie, 21 tysięcy. Czyli tak jak 4 niebieskie książki. Nieźle? Nieźle. No dobra. Zobaczmy, który jest poziom. Mam wrażenie, że jeszcze nie. Jeszcze, kurczę, trzeba rypać. No chyba teraz powinno starczyć. Tak mi się coś wydaje. Zobaczymy. To już serio, no! No to jeszcze raz. Yep. No ale teraz golda potrzebujemy. Chociaż niekoniecznie. No, potrzebujemy jednak, okej. Ale jak widzicie, już punktów życia jest znacznie więcej niż było. No obrażenia jeszcze są niskie. No ale oczywiście zależy, jak używamy tego Ariesa, tak? No najlepiej używać na debuffa i na obrażenia. No aktualnie będę używał go tylko do debuffa. No ale oczywiście te obrażenia również będę zwiększał i zwiększał i zwiększał, albowiem Aries, no jak pewnie wiecie, jest bohaterem, który te obrażenia ma duże, 280 to są drugie największe w grze.
No większe ma tylko Ninja, równe ma Pumpkin Duke. Znaczy, większe. Tak i nie, no bo największe w grze ma, jeśli się nie mylę, to chyba właśnie Skull Knight. No ale chodzi o takie bazowe, nie? Takie jednym strzałem bez żadnych tych ulepszeń. No to chyba właśnie Ninja. 285 plus 14 za level. A Aries i Duke mają też 14 za level, tylko 280, trochę mniej. No ale też potrafią przywalić, jak wiecie. No, Reaper się spisuje, muszę wam przyznać. Do Guild Warsów jest po prostu rewelacyjny. Potrafi wysolować jakiś naprawdę mocniejszy team. Ale cały czas się czaję na jakieś Wargady wyższe dla niego, bo no, ten Life Drain jest dobry, ale nie jest bardzo dobry. No i dobra, idę stąd, bo już Santa coś tam namieszał, tak jak nie miał. Okej, przy okazji wam się pochwalę, dostałem niedawno fajny talent i dałem go Phantom Kingowi. Wiem, może to jest dziwne, że przecież Phantom King i tak ma już tego scattera na skillu, ale teraz ma podwójny scatter. Teraz ma scatter na skillu i ma scatter talentem, co jest po prostu. Wyobraźcie sobie, jak to działa na tutaj, na tych, jak to się nazywa? Here be Demons? Coś ten deseń. Na tych demonach po prostu. Może nam się jakiś trafi, to wam pokażę. Czy na zawołanie, nie wiem, czy. No jasne, książki. Książki, książki, no. Mhm. Skrzynki. Zrobiliśmy opening, ale nic oczywiście nie siadło. Jest bardzo dobry, udało mi się nawet zrobić bossa, czy tam tego demona odbijającego deflect damage z samym moim teamem. I tu w dodatku czterema bohaterami, bo jeden tam mi zginął, któryś chyba Cupid. Także no było nieźle. Przy okazji właśnie jak to zrobiłem, aczkolwiek no ponieważ mój Warlock też ma scatter. Dlatego mu dałem, ponieważ ma duży zasięg, jeden z największych w grze. To jest chyba zasięg 5, tak? Kiedy normalnie snajperzy mają 4 albo mniej, że on ma 4, a inni mają 3. Nie wiem dokładnie, jak tam było, ale w każdym razie może na 4 pola do przodu używać skilla. Tam skilla. W ogóle atakować. Co jest no, rewelacyjne. Po prostu, nie oszukujmy się. Mam jakieś te, ale upgrade, upgrade, miał być upgrade. Gold, upgrade, kurde. Oha, no okej. Znowu pod Guild Wars baza, ale teraz jakaś taka gorsza. No dobra. Chodzi mi tylko o golda. Zwykły, prosty gold. Chyba że, a jakby tak na przykład Santę wysłać, który by sieknął gdzieś tam w te gold wall. Nie widzę HP moich, aha dobra, widzę tutaj, no spoko. Ale co to jest to? O ile to chociaż what the fuck?
Aha. Na pewno to widzicie, ponieważ nagrywam poprzez przechwytywanie obrazu, a nie poprzez nagrywanie aplikacji. No, ponieważ no, pierwszy odcinek nagrywałem, w ogóle pierwszy, być może niektórzy pamiętają albo oglądali z ciekawości, jak jeszcze byłem taki trochę nieogarnięty. Pierwszy odcinek nagrywałem właśnie poprzez przechwytywanie obrazu i dlatego musiałem te strzałki robić, bo ta myszka się nie zgrywała z obrazem, no i były dziwne numery. No może to już tego nie będzie, ale wolę nie ryzykować, wolę to robić sprawdzoną metodą i najlepszą chyba, bo się nie rozbiega myszka z obrazem, jest fajnie. No dajcie tego golda, dajcie golda, dajcie. Więcej, więcej, więcej. More! What the fuck? Nie wiem. Ale 30, co to jest 30 tysięcy? Więcej. Kuźwa, chciałem ten odcinek jakoś fajnie nazwać, ale widzę, że będę musiał chyba nazwać go Szukanie Golda. No bo nie ma innej opcji. Okej. Drake. Na szczęście mam bohaterów na wysokich poziomach i po ewolucji, także nawet jeśli użyję takiej Santy, to... Takiego Santy chyba chociaż. Santa to jest ta Santa, a nieważne. Ale nie powinno być tragicznie, o to chodzi. Co zła arena? To jest strefa bardziej. Nie wiem. No. Więcej, więcej, więcej. No to jest właśnie ta Santa, nie? 8 czy 7 na 10, 10, 8 chyba, nie? To było, jak robiłem ten odcinek. Parę razy po 30 tysięcy, no i leżę, no. Okej. Przecież miałem sweepować, co ja robię. Sweep. Warrar. To brzmi trochę jak tak po niemiecku, nie? Scheiße. Sieg Heil. Czy nie? Nie Sieg Heil, bo jeszcze mi kanał zreportują za nazizm. Nie! <laughs> Nie, nie jestem nazistą. Fuck nazis! I oni są źli. I no. <laughs> Chyba brzmi bez przekonania, nie? Tak jakbym był nazistą trochę. Nieważne, dobra. Jeszcze zostało nam jedno słypnięcie na HBM-ach. Na S dokładniej. Czy jedno, ale mam chyba jeszcze jakieś karty, także nie powinno być tragicznie. No ja chyba już nie mogę dalej ulepszyć, albo nie mam golda. Gold. Gold. Okej. Yep, yep. Yep, yep.
No. Ale HP, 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 chociaż ten... Nie, Dread Drake mocno nie bije, ale Cupid tak ma mało HP nawet po ewolucji. Także spoko. Ale jest gold! Jesteśmy bogaci! Yep. Nawet mógłbym jeszcze jednego tego zrobić, level upa, no ale już nie. Yep, yep. Znowu będę miał pełno bohaterów tak trochę na wpół ulepszonych, ale to dobrze. Wolę mieć dużo ulepszonych niż żadnego nieulepszonego, bo nie mogę. No jest poziom 113 statystyki. No to trochę mniej niż było, to trochę więcej niż było, także wychodzi na zero. Jakby nie było. Było, było, nie było. No. Przy okazji, już tak poza trochę odcinkiem, poza tematem naszego odcinka, jak widzicie pewnie ilość gemów moją 7775. To jest to, jeśli ktoś wytrwał do końca poprzedniego odcinka Zacznijmy w Castle Clash i ogląda teraz ten, no to mówiłem tam, że szykuję dla was specjal z okazji 100 subów, które nam mi wbiło, wbiliście mi te 100 subów jakimś sposobem, nie wiem, ja się strasznie cieszę. Jakiś czas temu, już chyba z tydzień temu to było, albo i więcej. Tak cały czas zwlekam, ale nie miałem jak nagrać, przecież wiecie, byłem na wyjeździe i inne sprawy. No, ale to jest właśnie ten specjal, o którym mówiłem, że im dłużej będziecie czekać, tym będzie na większą skalę i mam nadzieję, że do końca wakacji, a to jest jeszcze chyba coś tam ponad tydzień. Jej, wakacje się kończą, cieszmy się, nie? Zdążę wbić 10 tysięcy, jeśli nie, no to chyba będzie trzeba zrobić coś takiego. Po prostu. Bo to nie jest bardzo dużo, nie? Łonie! Łonie!